Anna Baranowska.
Jeżdżę w tej chwili.
Normalnie też takie auto 170 koni ma normalnie w oryginale.
Ale jak jest...
Górskie czy takie?
Może bez korku.
Tylko zakładajcie mi krzesła na górę stołu.
Dobra.
Ja zauważyłam, Aniu, że ty nigdy nie mówisz proszę. Zawsze tylko takim wskazującym tonem zrób to, zrób to.
Tak, ale ja cały czas proszę o to.
Ty chyba żartujesz.
A co z tego, czy ja powiem, bo zakładajcie mi proszę.
Ja przez całe życie tak robiłam i najlepiej na
Sama forma jest grzeczniejsza i dla mnie przyjemniejsza.
Przepraszam bardzo, zakładaj.
Ale ja się nie męczę.
Anna. 7 głosów.
Dzięki.
Może zaczniesz mówić proszę teraz, bo nie wiem.
Nie, Karolina, nie zacznę.
Uwaga! Dzień 15. Anna odpadła jako pierwsza. Na wieść o tym najbardziej ucieszyła się jej córka Ola. Monika Sewioło.
Wstać prosto. Idź do szeregu. Sebastian!
Moniczka, my kochamy cię, a twoje żony się skończyły. Od dzisiaj bez dowódców.
I Reduta padnie.
Ja złapię tą flagę PiS.
Sebastian!
Reszta mnie nie obchodzi.
Bo może ci się zdaje, że to są żarty. Ale nie są. Naprawdę. Wiem to z obu stron. I wiem to na 100%, że to nie są żarty.
Naprawdę?
Naprawdę.
Największym obżartuchem domu Big Brother została Monika Sewioło!
Ale świnie!
Moniko, twój czas w domu Wielkiego Brata się skończył.
Tak. No to mam swoje 5 minut.
Masz 90 sekund.
Daj jeszcze to teraz.
Okej.
Dzień 29. Monika nie spodziewała się, że opuści dom Wielkiego Brata tak szybko.
A jakie przyjemności ma Co ona ma z tego wszystkiego?
Sebastian Florek.
No to, że na przykład gdyby była zamknięta w tym kurniku, miałaby paszę suchą tylko i wodę, to jest podłe życie, prawda? A tak wychodzi sobie na dwór, skubnie trawkę, to jest taki papierosek taki. Skubnie trawkę, pogrzebie, powyciąga trochę kamyczków, coś tam, coś tam, coś poszuka. To jest bajer właśnie. To jest to są te używki kurze, a także no.
Ona ma lepiej w sumie.
Romeo! Czemu ty jesteś Romeo? Wyrzecz się ojca i odrzuć nazwisko. Trzy!
Sebastianie, opuścisz dom Wielkiego Brata już dziś.
No to dobrze. Dziękuję bardzo.
Masz czas, by pożegnać się.
Dzień 43. Sebastiana zaskoczyło to, że do programu wybrali go widzowie, a mimo wszystko tak szybko pozwolili mu odejść z domu Wielkiego Brata. Piotrek Lato.
Co?
Co? Posuwaj się.
Tamten pokój zajęty.
Posuwaj się.
Jak się ma posunąć? No co ty?
A ja byłem przekonany,
Powiem ci nawet na początku, znaczy ja głosowałem na ciebie, muszę przyznać, za pierwszym razem, bo wiesz, ale za drugim i za trzecim razem, bo to już było też mieszanie, to już nie chciałem, naprawdę. Nie chciałem, po prostu tak szukałem, szukałem, szukałem i...
Piotrze, musisz opuścić dom Wielkiego
Opuszczam, opuszczam.
Na trawę tu! Ale jeszcze
Pozostali mieszkańcy nie wchodzą na trawę.
Kurwa, nawet coś tego nie widziałam.
Wyjście Piotrka z domu Wielkiego Brata było zaskoczeniem dla wszystkich. Został usunięty dyscyplinarnie w 46. dniu programu za złamanie regulaminu. Wojtek Kromka.
Nie rób takich rzeczy, wiesz, że to nie.
Cześć Wojtuś, jak się spało? Co ci się śniło?
Wojtek jeszcze w szoku, nic nie mówi.
Nie oddycha,
Dzisiaj nic ani słowa nie powiedział. Właśnie! Obudził się! Obudził się, gdzie ja jestem?
Alcatraz, Alcatraz.
Wojtku, twój czas krótki. Dobiegł końca.
Wojtek wraz z Patrycją zastąpili dyscyplinarnie usuniętego Piotrka. Wojtek odpadł w 57. dniu programu.
Co dużo jeszcze.
Grzegorz Mielec.
Na odległość to bardzo nie działa.
No ale gdyby się zakochał, to przecież by ten... Miłość nie zna.
Czego?
Nie wiem.
Grzegorz, zostałeś decyzją widzów zaproszony do wyjścia. Twój czas dobiegł końca. Masz minutę.
Tam cieszą.
W domu Wielkiego Brata Grzegorz bardzo zaprzyjaźnił się z Karoliną. Odszedł z domu w 57. dniu gry.
I
Karolina Pachniewicz.
Wyjść. Po prostu jest mi smutno, że Grześ wyszedł. Po prostu ja mu życzyłam, żeby został jak najdłużej, żeby się jeszcze dobrze pobawił i życzyłam mu, żeby wygrał.
Chodź, Karolinka, chodź.
Karolina opuściła dobrowolnie dom Wielkiego Brata w 58. dniu. Swoją decyzję tłumaczyła tęsknotą za Grzegorzem. Rafał Chudziński.
Dobrze. Rafał, bardzo miło.
Cześć.
Cześć. Rafał, bardzo miło.
Co ty taka grzeczna?
Ja jestem grzeczny.
Ale nie, to...
Dobra.
Nawet nie tego skarpetę. No, bo on na pewno nie wierzy, bo już pewnie wie to zawsze.
Rafale, czy lubisz 13. dzień? Czy trzynastka jest dla ciebie szczęśliwa?
Trzynastka? Nie wierzę w takie rzeczy. Może być szczęśliwa, może być nieszczęśliwa, jak każdy dzień.
Oto jest. Rafał jest już ósmym uczestnikiem, który odszedł z domu Big Brother. Nie spieszyło się ani Rafałowi, ani mieszkańcom domu Wielkiego Brata do wyjścia.
Mam Do tego, co się dzieje na zewnątrz.
Patrycja Strzemiecka.
I zaczynam się trochę bać.
Aha.
Się rozwaliło nas w koszu.
Ja już nie gram w koszu.
Ja też nie.
Patrycja, twój czas w domu Wielkiego Brata dobiegł końca.
Patrycja odpadła w 78. dniu trwania programu. Do domu Wielkiego Brata weszła po dyscyplinarnym usunięciu Piotra Lato.
Masz półtorej Pożegnanie się z przyjaciółmi.
Piotr Gulczyński.
Здравствуйте. Здравствуйте.
Bill?
Да.
Ну, Билл Клинтон?
Он как Клинтон.
Ну, ты Знаешь, кто тебе звонит теперь?
Что у вас?
Ну, Билл.
Теперь?
Это Владимир Путин, я тебе из Москвы позвонил.
Здравствуй, Владимир, здравствуй.
Здравствуй, Билл, здравствуй. Listen to me, my dear friend. How are you?
How are you? У меня все в порядке, а у тебя? Co grzeczny. Ostatnio spuściłem z tonu. Spuściłem z tonu, bo już mi się nie chce was gnębić.
Myślę, że każdy jakąś tam swoją politykę prowadzi. Tylko że ja się do niej przyznaję, a reszta nie. Jak nie wygram z Alicją, to runie cała moja ta życiowa, co?
Ideologia.
Ideologia życiowa.
Opuszczenie domu przez Piotra Gulczyńskiego było dla wszystkich stresującym przeżyciem. Do późnej nocy nikt nie mógł zapomnieć tego, co się wydarzyło. A przed nimi kolejne nominacje. Klaudiusza w takim stanie nie widzieliśmy od początku programu. To chyba jedyna osoba, na której poczucie humoru wszyscy mogli liczyć. Teraz, kiedy wyszedł Piotr, Klaudiusz stracił swojego najbliższego przyjaciela. Nawet nie starał się ukryć swoich emocji. Klaudiusz opuścił dom Wielkiego Brata w 99. dniu trwania programu, mimo że był ulubieńcem mieszkańców.
Ja wiem, że wy byście woleli, żebym ja wyszła.
Alicja Walczak.
No przestań tak mówić.
Wiem o tym. Ja wiem. Ale to nie ode mnie zależało.
Słuchaj, tutaj po prostu to, że ktoś jest nominowany, to po prostu jest tak, bo musimy na siebie dominować.
Nie, ja wiem, że byście woleli, żeby Piotr był. Ja wiem o tym. To się czuje. Manuelko, to się czuje, wszystko się czuje.
Wiesz, mi się wydaje w ogóle, że chyba, wiesz, może po Ali tego nie było widać, ale dla mnie to jest niepojęte, że wiesz, jako jedyna nie spała, czyli właściwie cały czas dla niej jest stres.
No.
Cały czas.
O Boże, Aliczy.
Alicja jednak do 6 razy sztuka.
Jest, dobrze.
Chodź, kochanie.
No, buźki.
Drzwi są otwarte.
Alicja, tyle tygodni na ciebie czekałam. Koniec świata. No strasznie długo to trwało. Jak mały Krystian się czuje?
Krystian bardzo dobrze się
Alicja odpadła z gry w 103. dniu programu. Jest osobą, która wygrała najwięcej nominacji w polskiej edycji Big Brother. Kto zostanie zwycięzcą i otrzyma główną nagrodę 500 000 złotych? Wielki finał już dziś o godzinie 20:25. Zapraszamy.